Studio Dziennik, dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a to jest program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dziś naszym gościem jest sierżant Aleksander Karkosz z Zespołu Prewencji Kryminalnej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Dzień dobry, witam panie sierżancie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry wszystkim gościom.
Panie sierżancie, będziemy rozmawiać o oszustach, o oszustach, którzy atakują seniorów. Ja na początek chciałem zapytać, seniorzy są oszukiwani na potęgę, tak źle jeszcze nie było. Grzmią nagłówki prasowe od początku roku. Rzeczywiście jest tak źle?
Um, Jest źle. Na pewno możemy sobie powiedzieć, że jest źle. Dalej te przestępstwa są popełniane i dalej seniorzy padają ofiarą tych przestępców. Czy jest aż tak źle? Co chodzi o Dolny Śląsk i Wałbrzych, możemy porównać ten rok do roku dwa tysiące osiemnastego. dwa tysiące dziewiętnasty rok był, można powiedzieć, lepszym, gdzie tych wydarzeń było dużo mniej. Teraz w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, dwa tysiące dwudziestym wraca niestety ta, ta negatywna tendencja, gdzie coraz więcej znowu jest tych zdarzeń. Dlaczego? Ciężko powiedzieć. Może pandemia miała na to wpływ, jednak mamy po prostu do czynienia bardziej z powrotem do dawnych ilości tych przestępstw, niżeli z wzrostem w stosunku do zeszłych lat.
Czyli wracamy do tego, co było przed kilkoma laty.
Z, tak, dokładnie.
Oszustwo na wnuczka to najbardziej popularne, czyli dzwoni ktoś, mówi, że wnuczek miał problemy, potrzebne natychmiast pieniądze. To taki y, przykład y, najlepszy i jak gdyby najbardziej znany, ale to nie tylko są oszustwa na wnuczka, te telefoniczne, prawda?
Jesteśmy wręcz pełni podziwu co do ilości pomysłów, na jakie wpadają oszuści. Jest tego bardzo dużo, tak dużo, że ciężko jest przedstawić jeden schemat. Ciężko jest powiedzieć, jak to wygląda, bo to się cały czas zmienia. Faktycznie najczęściej spotykane przestępstwem, no to, przez, to jest to oszustwo na wnuczka i oszustwo na policjanta. W przypadku oszustw tych też czasami mamy do czynienia bezpośrednio z kimś w cztery oczy, czasami jest to oszustwo przez telefon, tak jak wspomniał pan redaktor. Bardzo dużo jest, jest jakby tych schematów działania. Najczęściej właśnie ten na wnuczka, gdzie dzwoni nieznana osoba, podaje się czy za członka rodziny, próbując wyciągnąć od nas informacje, czyli tak będzie manipulowała rozmową, żebyśmy sami jej zasugerowali, z kim rozmawia. Czyli no nie poznajesz mnie, no to ja. E, I często seniorzy sami mówią Kasia, no i w tym momencie ten człowiek ciągnie, tak, no Kasia i, i tutaj zaczyna sam wyciągać od nas informacje, które są potrzebne. E, czasami schemat jest jeszcze inny, czyli pani wnuk, wnuczka uległ wypadkowi i właśnie potrzebne są pieniądze na, na szybkie leczenie, czy na wyciągnięcie tego kogoś z więzienia. Ja bym może podszedł, jeżeli pani takie pieniądze ma. Tych schematów jest naprawdę bardzo dużo. Jedno, co zawsze przestrzegamy, gdzie powinna się troszeczkę zapalić ta lampka bezpieczeństwa, to to, że policjant nigdy nie przyjdzie do naszego domu i nigdy nie będzie chciał od nas żadnych pieniędzy.
I ten mechanizm też już wykorzystali oszuści, czyli rozłącza się z nami ten pierwszy telefon oszust, nawet jeżeli nam się już tam zapaliła lampka bezpieczeństwa, to po chwili dzwoni drugi telefon podający się za policjanta, że oni tą rozmowę podsłuchiwali, że jeżeli, że oni wiedzą, że, że to jest oszustwo i proszę nam dać teraz te pieniądze, a, a my wtedy tego oszusta złapiemy na gorącym uczynku, czyli jakby już wybiegają do przodu, wiedzą, że ludzie są już czujni, wiedzą o tym a, i wykorzystują to i zmieniają swój schemat działania.
Czujni. To jaki moment w czasie takiej rozmowy telefonicznej powinien wzbudzić podejrzenia seniora? Bo to ciężko przez telefon, prawda, ten oszust, czy nie wiadomo, czy ta osoba może przedstawić jakiś dokument, prawda? No przez telefon nie możemy tego zrobić.
Mhm.
Co powinno wzbudzić podejrzenie?
W zasadzie podejrzenie nasze powinna wzbudzić każda rozmowa, która gdzieś swoją intencją dąży do tego, żeby pozyskać nasze pieniądze. Czyli jeżeli pojawiają się jakiekolwiek uwagi na temat, ile państwo macie pieniędzy w domu, czy w ogóle posiadacie państwo pieniądze, albo że te pieniądze są potrzebne, to tutaj zawsze powinna się zapalić lampka bezpieczeństwa. Tak jak już powiedziałem wcześniej, jakby policja nigdy nie ingeruje w nasze finanse.
No tak, ale dzwonią coraz częściej, już nawet zdarzają się telefony, że niby prokuratura, że niby spółdzielnia. No te schematy, tak jak pan tutaj powiedział, są bardzo różne, prawda?
Mhm. Mhm. Dobrym schematem jest, czy taką właśnie jak zapali nam się jakaś lampka, zawsze możemy zweryfikować te osoby. Zarówno do prokuratury, do policji, czy do spółdzielni mieszkaniowej. Bez problemu znajdziemy numer telefonu na internecie i możemy po tej rozmowie zadzwonić my do tych rzekomych naszych rozmówców wcześniejszych i ich zweryfikować, zapytać, czy takie osoby faktycznie do nas dzwoniły. W czasie rozmowy z, z tymi osobami, których nie jesteśmy pewni, możemy zapytać o imię i nazwisko, żeby później właśnie w, dzwoniąc samemu ich zweryfikować, czy taki ktoś w ogóle pracuje w, w policji, prokuraturze.
Czyli bierzemy, jeżeli mamy taki telefon, tu rada dla seniorów, bierzemy imię, nazwisko tej osoby, instytucję, dla której rzekomo pracuje, rozłączamy się i sprawdzamy po prostu.
I sprawdzamy. I tutaj jest moja bardzo ważna uwaga, bo tutaj po raz kolejny oszuści wyszli troszeczkę temu wszystkiemu naprzeciw. Zdarzały się telefony ze strony oszustów, którzy mówili, jak mi pani nie wierzy, pan, pani, proszę teraz na swoim telefonie wykręcić sto dwanaście, odbierze na pewno tam dysponent i proszę go zapytać o to, czy ja jestem prawdziwym policjantem. Problem polega na tym, że ci seniorzy nie rozłączali się z aktualnie trwającej rozmowy, czyli nie łączyli się z dyspozytorem numeru sto dwanaście, tylko tak jak w normalnej rozmowie, jakbyśmy zaczęli klikać się na klawiaturze, to nie osiągniemy żadnego efektu. Różnica była taka, że po drugiej stronie słuchawki oszuści zamieniali się telefonem i słyszeliśmy inny głos, który rzekomo potwierdzał. Także bardzo ważne jest, że jeżeli chcemy tego oszusta zweryfikować, czy mamy jakieś podejrzenia, żeby pierw się rozłączyć z trwającej rozmowy, a dopiero później wykręcić ten nowy numer.
Czyli taka rada to nawet po takim telefonie nie samemu sprawdzać, tylko nawet rodzinę może poprosić o pomoc w weryfikacji.
No, dokładnie tak.
Ale oszuści są świetnymi manipulantami potrafią te rozmowy tak prowadzić, żebyśmy nie zrobili tego, prawda? To na to też trzeba zwracać uwagę, bo będą dążyć do tego, żebyśmy się nie rozłączyli.
E, tak, tutaj no niestety e, duży ciężar spoczywa na nas i na seniorach, e, żebyśmy my tych seniorów edukowali i też im zwracali uwagę, e, żeby oni jednak nie dali się wmanewrować w tą manipulację. E, no i co najważniejsze, e, mówi się, że co nagle to po diable i myślę, że tutaj ta zasada jest bardzo dobra. E, nigdy nie ma takiej sytuacji, żeby policja, czy prokuratura, czy ktoś potrzebował tych pieniędzy już teraz nagle. Zatrzymajmy się na chwilkę, usiądźmy, zastanówmy się nad tym, czy w ogóle coś takiego miało prawo się stać.
Też takie przekazywanie pieniędzy przez okno, przez... To może wzbudzić, pode-, powinno wzbudzić podejrzenia, prawda?
Absolutnie nic takiego nie może mieć miejsca. Za każdym razem.
A m-, możemy się umówić tak z seniorem na przykład, że po prostu przez telefon o pieniądzach się nie rozmawia. Taka zasada, złota zasada.
To chyba będzie złota zasada. Po prostu nie, nie rozmawiajmy właśnie o pieniążkach przez telefon i absolutnie nie dawajmy żadnych pieniędzy w formie czystej gotówki gdzieś jakimś trzecim osobom, które przychodzą do nas, których nie znamy.
Tutaj mówimy o oszustach, którzy atakują telefonicznie, ale jak gdyby oszuści atakują także bezpośrednio, mówiąc wprost, przychodzą po prostu, odwiedzają seniorów. Tutaj też bardzo różne schematy. Gazownik, teraz spis powszechny, no, tych wersji jest bardzo dużo oszustw.
Tak jak mówiłem na początku, jednak ta kreatywność oszustów niestety jest bardzo wielka. Zdarzały się też takie przypadki właśnie, gdzie um, osoby podające się właśnie czy za gazownię, czy, czy jakiegoś rodzaju wywiady, ankiety, e, widząc już w drzwiach starszą osobę, wykorzystują to po raz kolejny, manipulują rozmową w taki sposób, żeby, te, żeby byli wpuszczeni do tego domu. Najczęściej wtedy mamy do czynienia z dwoma osobami, e, gdzie jedna tak poprowadzi rozmowę, żebyśmy się w nią wciągnęli albo żebyśmy wyszli z pomieszczenia, no a druga wtedy dokładnie wie, gdzie i jak szukać, żeby w, w krótkim czasie tej naszej nieuwagi znaleźć jakieś kosztowności czy pieniądze, a, no a gdy już wyjdą, to już jest za późno niestety.
Których oszustw tych takich w życiu realnym, czy tych telefonicznych, których seniorzy bardziej unikają, na które są bardziej wyczuleni?
Z praktyki widzimy, że bardziej wyczuleni są na te telefoniczne jednak. Porównując, czy to patrząc na statystykę z roku dwa tysiące dwudziestego, ponad dwa razy więcej było usiłowań oszustw, gdzie właśnie seniorom zapaliła się ta lampka i zadzwonili na policję, zweryfikowali swojego rozmówcę i okazało się, że była to próba oszustwa, niż faktycznie popełnionych tych przestępstw. Także tutaj seniorzy zdecydowanie dobrze reagują, ale jeszcze za mało, jeszcze, dlatego tak ważny jest ten temat, dlatego tak dużo naciskamy, dlatego tyle o tym mówimy, bo mimo tej czujności seniorów dalej te przestępstwa są popełniane.
Przychodzi gazownik, przychodzi rachmistrz, teraz chociażby, no oni mogą mieć nawet podrobione plakietki, mogą mieć stroje podobne. No tutaj bardzo ciężko uniknąć chyba e, takiej sytuacji podejrzanej.
Mhm. Oczywiście. Nawet tak jak w przypadku właśnie rachmistrza. Zawsze, gdy przychodzi ktoś do nas do domu, również możemy tą osobę zweryfikować. Czyli jeżeli jest to gazownia, nie musimy od razu wpuszczać go do domu. Możemy powiedzieć, proszę sekundkę poczekać, wziąć telefon, zadzwonić do tej gazowni i zweryfikować tego pracownika po imieniu, nazwisku, czy ktoś taki faktycznie w ogóle tam pracuje. Tak samo Główny Urząd Statystyczny ma swoją infolinię, na którą w każdej chwili można zadzwonić i takiego rachmistrza zweryfikować. Myślę, że jeżeli mamy jakieś wątpliwości, jest to dobry trop, żeby taką osobę zweryfikować, to bym powiedział jako punkt pierwszy. Jako punkt drugi, jeżeli już takie osoby wpuszczamy do domu, starałbym się raczej trzymać zasady wpuszczania jednej osoby, a nie dwóch, bo jedną osobę zawsze jesteśmy w stanie, mówiąc tak brzydko, upilnować, mieć ją na oku, czy ona faktycznie wykonuje swoje czynności zawodowe, a jak wpuścimy dwie osoby, to zawsze to może zostać wykorzystane w jakiś taki sposób, że ta druga osoba nagle nam zniknie, a co się okaże później w konsekwencji gdzieś zabrała nam nasze kosztowności.
Prosić sąsiadów, dziadka, babci o to, żeby też reagowali w takich sytuacjach, bo można się umówić, prawda? Jeżeli jest e, miły sąsiad, no poprosić, żeby zawsze reagował, jeżeli widzi, że babcia kogoś notorycznie wpuszcza do mieszkania.
To jest bardzo dobra metoda i zauważyliśmy też to w, w praktyce. Mieliśmy co najmniej kilka zgłoszeń w zeszłym roku, gdzie to sąsiad dzwonił, że do sąsiadki wszedł ktoś, kto podawał się za policję, a nie był umundurowany. W wielu tych przypadkach faktycznie okazywało się, że byli to policjanci, którzy czynili jakieś ustalenia, ale to jest generalnie dobry nawyk. Ta umowa sąsiedzka, pilnujemy się nawzajem i jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, zawsze możemy zadzwonić na numer alarmowy, przyjedzie patrol, zweryfikuje. Najwyżej skończy się śmiechem i wszyscy będziemy zadowoleni, że przynajmniej wszyscy są bezpieczni.
Rozmawiamy o tym, wy także mówicie jako policja, także żeby właśnie rozmawiać o takich sytuacjach. Stąd też pomysł takich wirtualnych spotkań z seniorami, które Komenda Miejska Policji w Wałbrzychu prowadzi, podobnie jak większość komend w całej Polsce.
Tak, no rok dwa tysiące dwudziesty był wymagający chyba dla wszystkich. Patrząc na to, co się działo na świecie, pandemia w bardzo dużym stopniu ograniczyła nam możliwość spotykania się z seniorami. Takie spotkania były organizowane w latach poprzednich, gdzie czy to w bibliotece pod Atlantami w Wałbrzychu, czy w innych jednostkach spotykaliśmy się z seniorami i ostrzegaliśmy ich właśnie o tych zdarzeniach, co myślę, patrząc na statystykę, miało właśnie ten fajny, ciekawy oddźwięk, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku bardzo mocno spadła ilość tych przestępstw. No niestety nie było tej możliwości. Tutaj Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu wyszła temu wszystkiemu naprzeciw i zaprezentowała taki pomysł, że skoro nie możemy się spotykać na żywo, to spotykajmy się chociaż wirtualnie. No i my wdrażamy ten pomysł w życie, nazywa się to Senior Online i raz w miesiącu, zawsze w pierwszy poniedziałek miesiąca, pod warunkiem, że nie wypada to w jakieś święto, tak jak na przykład w tym miesiącu, spotykamy się właśnie online na kanale YouTube Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Są to krótkie spotkania, po mniej więcej pół godziny, zawsze w pierwszy poniedziałek miesiąca o dziewiątej, następne spotkanie dziesiątego maja, także już zaraz. Dotychczas mieliśmy dwa spotkania.
I rozmawiacie właśnie o tym, jak nie dać się oszustom.
I dokładnie, są to Spotkania, może nawet nie tyle, że nie dać się oszustów, oszustom, to jest jedno z głównych założeń, ale kierujemy to bardzo szeroko ogólnie na temat bezpieczeństwa. Pierwsze spotkanie, jakie się odbyło, było stricte skierowane właśnie na oszustwa. W drugim spotkaniu już poszliśmy troszeczkę, odbiliśmy troszeczkę w bok, zaprosiliśmy przedstawicieli Głównego Urzędu Statystycznego i oni opowiadali bardzo szeroko o spisie ludności, który już się zaczął, jak się spisać, gdzie się spisać, ale oczywiście też pod kątem bezpieczeństwa, jak nie dać się oszukać, jak pracuje rachmistrz, czy w ogóle przychodzi do domu, czy nie. Także to wszystko dalej widnieje na naszym kanale. Zapraszam serdecznie do oglądania. Bardzo dużo ciekawych informacji.
My także polecamy. Sierżant Aleksander Karkosz z Zespołu Prewencji Kryminalnej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu był gościem programu Studio Dziennik. Bartek Paulus, dziękuję bardzo. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.